Cześć wszystkim, witam na kanale Mandzik. Dziś pozwoliłem sobie podejść do Biedronki. Wpadłem na taki pomysł, żeby pokupywać różne rzeczy typu, w cudzysłowie, fast foodowe. To, to do końca, tak do końca według mnie nie są prawdziwe fast foody typu pizzerki. Na pewno nie jeden z Was już je jadł. Jakie są w mojej ocenie. Niektóre jadłem, niektóre nie. Ale postanowiłem, postanowiłem kupić wszystkie, jakie są. Oprócz bułki czosnkowej tak naprawdę, bo ale y, takie przede wszystkim typu yy, takie, które mają farsz no, na wierzchu. Bo czosnkowa to jest tam wiadomo z takim masełkiem, nie? Samym z ziołami i czosnkiem. Z każdego po jednym wziąłem. O, zaprezentuję. Zobaczycie sobie, jak to wygląda. Ci, co jeszcze nie jedli. A może się skuszą. To jest bułeczka. To jest chyba w półcieście francuskim. Parówka w środku. Zaraz powiem dokładnie, bo nie pamiętam nazw. Yy, pozwólcie, że ze ściągi sobie zerknę. Hot dog z berlinką. W takim półcieście francuskim. Na, na wierzchu jest, jest ziarno sezamu. No i w takim sosie pomidorowym. <clears throat> Tak to wygląda z bliska. Zobaczcie sobie. Co następne? Następny jest borek. Borek ze szpinakiem i z serem. Może niektórzy jedli w środku z nadzieniem, w cieście francuskim. Bardzo kruche. Jadłem już. Dobre. <clears throat> Próbowałem wcześniej. Co tam jeszcze? To jest, jak pamiętam, zapiekanka bodajże z, z szynką chyba i z żurawiną. Z szynką i z żurawiną. Przekąska z, kiełbas, z kiełbaską, z serem i z żurawiną. Też będziemy próbować. Oczywiście nie będę tego zjadał wszystkiego w całości. Yy, odkroję sobie nożem. Zostawię, no, po każdego po kawałeczku zjem. I zostawię po prostu część dzieciom. Dzieci sobie dojedzą, bo lubią takie rzeczy. Oczywiście raz na jakiś czas oczywiście.
Tutaj mam z kolei też w cieście, tu będzie też typowo w cieście francuskim, bardzo kruche. Ale z tego co widzę, to ciastko bodajże z mozzarellą będzie w środku. Nie chcę was okłamać, bo nie znam się tak naprawdę i patrzę, bo tu mam też paragon z Biedronki, który kupowałem. Nie licząc sosu Madera oczywiście czosnkowego, bo to za wszystko dziś zapłaciłem trzydzieści siedem złotych, ale to jeszcze wam pokażę, bo wszystkiego nie pokazałem wam. Najlepiej przekroję nożem na pół, pokażę wam, jak to w środku wygląda. Yy, tutaj mamy zapiekaneczkę okrągłą. Z tego co widzę, to jest salami, papryka, żółta, czerwona, sos pomidorowy z serem oczywiście. Yy, co tu mamy dalej? Mini paszteciki. Mini paszteciki wziąłem dwa, bo one są tam bodajże po osiemdziesiąt groszy. Też spróbujemy. Czekajcie. To jest jakaś pizza podobna do tej okrągłej, tylko bez salami, z podobnymi dodatkami w wersji kwadratowej. I ostatnia rzecz. Tak, ostatnia rzecz. To jest... A jednak nie, czegoś mi tu brakuje jeszcze. Zapiekanka z serem, tak? To jest tost, szynka, ser. Tost, szynka, ser. Za cztery czterdzieści dziewięć. Takie małe. Troszkę kosztuje, uważam. I takie w kształcie pierogu. Nie wiem, jaki jest farsz, nie jadłem. To jest niby jakaś przekąska kurczak curry, z tego co widzę. Przekąska kurczak curry w kształcie pieroga. Spróbujemy. Że to, co tu widzicie. No to by było na tyle. Przepraszam Was na chwilkę, wezmę nóż i deskę, bo się nie przygotowałem. Już do Was wracam. I teraz tak. Teraz tak. Spróbuję tą zapiekankę z serem. Jak ona wygląda? Oczywiście kroję po kawałku, resztę dzieciom zostawię sobie zjedzą. A ona jest z nadzieniem. Szynkę ma też w środku. I ser. Fajnie to wygląda. Dlatego może jest taka, wydawałoby się, dosyć droga. Za ponad cztery złote.
No. Bardziej jak mozzarella w środku niż ser. Ser to na wierzchu. Tak wygląda w środku. Na wierzchu tego sera żółtego nadzienia, jak to w fast foodach tego typu, no jest mało, nie? Wiadomo. Więcej przeważnie z bułki. Ale miłe zaskoczenie, że w środku jest nadzienie z szynką. To bodajże jest chyba mozzarella, o ile się nie mylę. Ale tu nie ma dokładnie. Musiałbym zobaczyć w książce, w Biedronce chyba jest książka, jaki jest skład tego wszystkiego, to by było w szczegółach podane. Ale generalnie powiem wam, smaczne. Aczkolwiek za cztery czterdzieści dziewięć, nie wiem, wydaje mi się trochę za drogo. Ta przekąska to jest tam, ile ona ma tam może wagi? Około stu dwudziestu gram. Więcej to nie ma. Około stu gram w każdym bądź razie. Smaczne. Yy... Paszteciki na cieście, na cieście francuskim. W środku farsz. Czuć kapustę. Jak w pierogach na święta. Z kapustą i grzybami. Coś takiego. Fajne ciasto. Bardziej bym powiedział, że to jest no, takie ciasto półfrancuskie. Puste trochę w środku. Ja bodajże po osiemdziesiąt groszy za sztukę. O nie, złotówkę i dziewięć groszy. No. Smaczne. Tego zjem całego, bo <laughs> tu jest jeszcze jeden. Dzieciom i tak tutaj wystarczy. Jest sporo tego dla nich.
Powiedziałbym, jest punkt. Fajnie sm-, farsz, smakuje, jak z pierogów na święta. Kapustno-grzybowego. Nie jest to za suche. Przyjemnie się to je, ciasto chrupkie, fajne. Czy za tą cenę się opłaca? To już ocencie sami. Ym, pizza okrągła z salami, z czerwoną papryką żółtą, z sosem pomidorowym, z przyprawami. Standardowo. Tak wygląda. W smaku ta góra fajna. Ciasto jest tutaj dominujące, aczkolwiek ten cały farsz z góry fajnie to wszystko przykrywa smakiem takim. Dobrze przyprawiona jest ta okrągła. Pizza salami, tak, sto trzydzieści gram. sto trzydzieści gram za cztery dziewiętnaście. No, w mojej ocenie można byłoby sobie, sobie kupić. Tym bardziej, że człowiek codziennie tego nie je. E, następna pizza, podobna, tylko bez salami. Kwadratowa. Tak wygląda. Czekajcie, bo nie widzicie wszystkiego to, co kładę. Dobra. Kawkę sobie wziąłem też do popicia. Z mlekiem. <clears throat> Mm. Pizza z kurczakiem i warzywami. Też cztery dziewiętnaście. I ciutkę cięższa, sto czterdzieści gram. Za te pieniądze jedną i drugą można byłoby sobie jako na, na przekąskę wziąć, myślę. Podejrzewam, że lepsze by to było, gdyby to było odgrzane na ciepło. Bardziej by się smak wydobył z tego.
No i byłoby smaczniejsze, ciasto byłoby pewnie miększe. Osobiście lubię na ciepło, ale nie odgrzewałem tego już. Chciałem po prostu to zaprezentować Wam. Ale smaczne. Czuć, czuć wszystkie przyprawy, warzywa, które tutaj są. Kurczaka, mięso z kurczaka jest widoczne. No ale nie oszukujmy się, no. Na tego typu fast foodach to się smakiem nie uświadczy tego kurczaka raczej. On po prostu jest, widać go. <laughs> Ale w smaku no raczej go tutaj nie czuć. To bardziej bym powiedział symbolicznie. Następna zapiekanka. Taka krótsza. Bodajże to jest z żurawiną. Kiełbasa, ser i żurawina. Kawałki kiełbasy są widoczne. Sera dosyć sporo. Żurawina. Nie wiem. Nie widzę, ale podejrzewam, że to chodzi o... Pod spodem, pod serem chyba jest sos żurawinowy. Lekko się tak wylewa ten sosik. Ten sos żurawinowy. O, kawałek kiełbasy spadło. Nie smakuje jak kiełbasa. <laughs> Ale taka ma być. Spróbujemy. Hmm, przy pierwszym kęsie wyczułem taką nutę żurawiny. Wiem, jak smakuje żurawina, więc ją wyczułem od razu. Ale im dalej, to znika ten smak. Taki, no. Na początku z kęsa od razu czuć, później już nie. Dobre, smaczne, słodko-kwaśny sos z tą żurawiną. Troszkę mięska jest, widoczne. Aczkolwiek po raz kolejny dominuje ciasto. Ciasto jest ogólnie grube, jeżeli chodzi o ten typ, ten typ fast foodów z Biedronki. Generalnie smaczne, polecam. Mm. Następne ciastko fast foodowe. Powiem Wam szczerze, przepraszam, że nie wiem co, jak się dokładnie nazywa. Patrzę tu z paragonu, który zakupiłem, żeby nie było, że z innego sklepu. Zresztą niektórzy co poznają pewnie po wyglądzie, <laughs> podejrzewam, więc się nie da tutaj nic podrobić. Przekąska kary bodajże. Zaraz przekroję, zobaczę.
Tak, przekąska curry, nawet czuć to. Zobaczcie w środku. Też na cieście półfrancuskim. Fajnie na nadzienie wygląda. Spróbujemy, jak smakuje. Mmm. Jestem mega zaskoczony. Dobre to nadzienie. Chrupkie z wierzchu ciasto. W środku mięciutkie. Dobre. Do tej pory z tych wszystkich ten najbardziej mi smakuje. Jeżeli się nie mylę oczywiście, to mnie poprawcie w komentarzach. Przekąska curry. Nie wiem, z czym to jest dokładnie. Z przyprawami, na pewno z warzywami. Mięska raczej tu nie ma. To jest taka raczej bezmięsna. Na cieście półfrancuskim. Smaczna. Bardzo dobra. Jak do tej pory z tych wszystkich. Najlepsza. Jeżeli gdzieś bym się pomylił, to poprawcie mnie w komentarzach. Oczywiście. Śmiało. <clears throat> Nie jestem tak ze wszystkim obeznany. Bardziej smakuje, pokazuję. Czy można byłoby coś zjeść, zjeść oczywiście w mojej ocenie. Żeby ktoś inny mógł sobie spróbować, czy warto w ogóle w tych cenach. Teraz ten pieropo, pierogo podobny produkt. <clears throat> Test. Nie, to nie jest ten tost. Tost to już był. Ciasto, pomarzanka, mozzarella. Zaraz zobaczymy w środku, bo też nie jestem, szczerze powiem, pewny. A, widzicie. To tu jest sos curry. Czyli przekąska curry to jest to. Widzicie? To przekąska curry to jest to. Tak z, z góry Was przepraszam. To było po prostu, no, moja niewiedza <clears throat> na temat produktu. Ale przekąska curry to jest to. To zaraz dojdę, co to jest dokładnie. Dosyć sporo tego jest. Tego farszu. Miękkie ciasto, aż się wylewa. To jest przekąska curry, bo od razu było takie wyczuwalne, mega. No i sam kolor żółty curry, przyprawy. Tak, to jest przekąska curry. W kształcie pieroga. Też cztery dziewiętnaście, dziewięćdziesiąt pięć gram. Oczywiście także dominuje tutaj ciasto.
Ale sosu jest tu sporo. Nie będzie to za, za suche to w smaku już. Za suche to w smaku i przełknięciu. Można śmiało sobie wziąć. Jeżeli ktoś lubi, lubi oczywiście curry. Dominuje tu przyprawa curry, warzywa. Odkroję jeszcze kawałek, bo kawałeczek spróbowałem, żeby nie było, że później dzieciom daję odgryzione czy coś. Mhm. Bardzo smaczny. Już w tym sosie przebija się nuta troszkę jakby mięty, delikatnie. Taki posmak. Ale mega smaczne. Polecam serdecznie. Raz na jakiś czas taką przekąskę można sobie kupić i zjeść. Najbardziej soczysta jak do tej pory z tych wszystkich. Taka. Nie jest to kompletnie suche. No i zwykła zapiekanka standardowa z warzywami, pieczarką, sosem pomidorowym z serem. I tam chyba z szynką też.
Gdzie równo powiedzieliśmy o Boże? Jak jak będziesz ja to
Tak, zapiekanka ser szynka sto pięćdziesiąt gram. cztery dziewiętnaście. Za cztery dziewiętnaście.
Po co jest deszcz? Deszcz. Deszcz jest po to, żeby
No, pokażę Wam to bliżej.
No,
Także dominuje tu ciasto. Ale w większości tego typu produktów, które tutaj teraz próbowałem do tej pory, ten smak tego farszu i cały ten farsz w jamie ustnej, jeśli bierze każdy kęs, ładnie się miesza z tym ciastem. Nie jest to za suche, nie jest to jakby za mało przyprawione. Jedynie to z tym farszem w środku. Można byłoby się przyczepić. Może nie w sensie za suche, z tą mozzarellą w środku i z serem i z szynką w środku, ale jakby za mało soli, za mało przyprawione ogólnie. Takie ciutkie mdłe. To jest smaczne. Polecam. Ta zapiekanka też. Następny produkt to z parówką. Dokładnie to się nazywało hotdog z berlinką. Tak to wygląda i sezamem na wierzchu. Też na cieście półfrancuskim. Zobaczymy w środku, jak smakuje. Szczerze mówiąc, też nie jadłem.
O, kawałek parówki mi wypadło. <laughs> Tak wygląda w środku z parówką. I w środku sos pomidorowy. Mm. Mega delikatne, chrupkie ciasto. Sama parówka.
Dzień dobry.
Jak to parówka.
Dzień dobry.
Nie odbiega smakiem od tych innych standardowych.
Dzień dobry.
Można sobie śmiało zjeść. To jest za... Też większość produktów tego typu jest za cenę cztery dziewiętnaście i waga sto dwadzieścia gramów. Um. Też jakoś nie jest ten sos tutaj dobrze z tą parówką w środku. Ten sos nie jest jakoś dobrze przyprawiony.
Nawet dorośli.
Samej tej parówki prawie że nie czuć. Tak jakby trochę za mało dla, dla mnie soli. I ciutkę mdłe, tak jak ta kwadratowa. Te dwie najgorsze w smaku według mnie. Ale ktoś może nie potrzebuje tyle soli, bardziej słonych. No to jak najbardziej, nie każdy lubi. Jeden lubi słone, drugi lubi mniej słone. Bardziej przyprawione albo mniej przyprawione. I to jest ten na cieście francuskim borek ze szpinakiem i z serem. Już kiedyś to jadłem. Nie za bardzo pamiętam jaki był, ale chyba było dobre. Szpinak lubię, ser lubię, ciasto francuskie lubię, pewnie będzie dobre. O ile będzie przyprawione oczywiście. Tak to wygląda. Widać zielone w środku. A jak smakuje? Hmm. To jest typowo francuskie ciasto, już takie mega. Najbardziej z wszystkich mega chrupiące. Ciasto, czuć tego szpinaka, widać przede wszystkim. Yy, smakowo też jakby za mało soli, jak dla mnie. Generalnie jako przekąska. Yy, dwa trzydzieści dziewięć za siedemdziesiąt pięć gram. Można kupić, spróbować. Chyba uważam, nie jest to zbyt drogie. Można spróbować. Za dwa trzydzieści dziewięć, tak? Dobrze mówię? dwa trzydzieści dziewięć, tak. dwa trzydzieści dziewięć. Nie jest to zbyt drogie. Ilościowo siedemdziesiąt pięć gram, tak? Tak. Można sobie spróbować, jeżeli ktoś lubi. Aczkolwiek w smaku jest to takie trochę mdłe. Zbyt mało soli, bym powiedział. Jak dla mnie. Ja lubię bardziej słone ogólnie jedzenie, potrawy. No i co? A tak się to prezentuje wszystko. Oprócz oczywiście bułki czosnkowej, której nie wziąłem, i takie zwykłe bułki z posypką serem, które były na samym dole. Yy, to tamtego nie brałem, bo standardowo bułki z czosnkiem to pewnie wiecie, jak smakuje. Jak smakują. Lubię, uwielbiam bardzo. Zwłaszcza jeszcze jak są świeżo wyciągnięte z Biedronki, z pieca. To na, takie, na taką szybką przekąskę do podjedzenia super. Nic, nic więcej tam nie trzeba. Dobrze z, tego nadzienia tam jest, tego masła z czosnkiem i z ziołami jest sporo dosyć. Można się jedną taką najeść, naprawdę, bo są długie, nie? Dosyć, jak dla mnie. No i tyle. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, co o tym myślicie. Eee, Jeszcze Was przepraszam za ogólną niewiedzę tych fast foodów, powiedzmy, z Biedry, ale no, chciałem pokazać, zaprezentować, posmakować. Może nie każdy chciał zaryzykować, a boi się. Yy, czy warto w ogóle po to sięgnąć? Czy jest to w ogóle zjadliwe? Więc generalnie można. Co niektórych produktów bym, jeżeli ktoś nie lubi se, zbyt mało soli, jeżeli chodzi o smak, to bym nie polecił, ale generalnie można sobie zjeść jako na szybką przekąskę. Zwłaszcza te w ciastach francuskich, jeżeli ktoś lubi. <clears throat> I mniej soli, to zdecydowanie. Ech, dzieci moje <laughs> siedzą w drugim pokoju, się tam bawią i się niecierpliwią, bo chcą pić i jeść. Oczywiście to tutaj, bo zauważyły. <laughs> A lubią takie rzeczy, jak tata, próbować. Z kawką, oczywiście.
No cóż, dziękuję za oglądanie wam wszystkim. Yy, bardzo bym prosił o zasubskrybowanie, zalajkowanie. Zapraszam do komentarzy. Śmiało. Co myślicie o tym? O w ogóle o moim kanale? Jeżeli coś jest do poprawy, to śmiało piszcie. Będę poprawiał. Yy, jeżeli macie jakieś propozycje co do mojego kanału, co do mojej osoby, śmiało. Coś zmienię, dodam. <laughs> Yy, na wszystkie komentarze odpowiadam. Bez żadnego problemu. Znajdę czas. Generalnie, tak jak w opisie kanału, takie z zamiłowania, takie hobby nagrywać. Zawsze chciałem i postanowiłem spróbować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także biedronkowe rzeczy raz na jakiś czas, niekoniecznie. Wiadomo, generalnie fast foodów się zbyt często nie powinno jeść, ale takie rzeczy, zwłaszcza w podróży, jak, jak najbardziej dobre do przegryzienia. Filmy będę, będziemy, znaczy no, żona, powiem szczerze, żona pomaga mi przygotowywać te filmy, bo też ma trochę czasu. Pomaga mi przygotowywać te filmy, w sensie te filmy obrobić. Nawet jak gotuję, to ja smakuję. Wejdzie niedługo jeden film niespodzianka z deserem. To sobie zobaczycie w piątek na szesnastą. I generalnie filmy będziemy wrzucać w każdy wtorek i piątek. Także zapraszam do oglądania, do subskrybowania, do lajkowania. Także trzymajcie się. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Hej wszystkim!